Szanowni Państwo, dzień dobry. Rozpoczynamy konferencję prasową poświęconą działaniu Specjalistycznego Szpitala Miejskiego imienia Mikołaja Kopernika w Toruniu. Dzień dobry, panie prezydencie, witam pana prezydenta Michała Zaleskiego.
Dzień dobry.
Poproszę pana o zabranie głosu.
Dzień dobry Państwu. trzydziestego pierwszego marca w Specjalistycznym Szpitalu Miejskim imienia Mikołaja Kopernika, popularnie mówimy przy ulicy Batorego, powstało przypuszczenie, iż jedna z osób leczonych na oddziale hematologii, to oddział, który zajmuje się chorymi z chorobami krwi i układu krwiotwórczego, może być zarażona wirusem, koronawirusem. Podjęto natychmiastowe działania w celu sprawdzenia i zbadania sytuacji. Przede wszystkim oddział został zamknięty, nikt nie mógł wejść ani wyjść z oddziału. Pacjenci i personel, którzy byli po południu trzydziestego pierwszego marca, zostali skierowani do badań. Został pobrany od nich materiał do badań w kierunku koronawirusa, wymazy, łącznie od trzydziestu siedmiu osób, w tym dwudziestu czterech pacjentów oraz trzynastu osób personelu. Po kilkunastu godzinach wpłynęły wyniki badań otrzymane w dniu wczorajszym. Wykazały, iż w przypadku piętnastu osób wyniki są ujemne. Natomiast jeżeli chodzi o dwadzieścia dwie osoby, wyniki są dodatnie i to czternaście osób to, to są leczeni, a więc pacjenci, natomiast osiem osób to są osoby leczące, a więc personel, który w tym czasie pracował na terenie oddziału. Zostały podjęte uzgodnienia z wojewodą kujawsko-pomorskim, z powiatowym inspektorem sanitarno-epidemiologicznym i dzisiaj od godzin rannych trwa przewożenie z oddziału hematologii pacjentów, którzy są z wynikiem dodatnim badania na koronawirusa do szpitala, szpitala jednoimiennego w Grudziądzu. Trafia tam w tej chwili, właśnie to się odbywa, trafia tam dwudziestu pacjentów. Natomiast czterech pacjentów, także tych, którzy mają wyniki ujemne, trafi do takiego specjalnego ośrodka uruchomionego kilka dni temu przez województwo, przez służbę wojewody. To jest ośrodek sanatorium, jednego sanatorium w Ciechocinku. Są to ośrodki, które noszą nazwę izolatoriów, a więc tam można odbywać kwarantannę, niezależnie od tego, czy wyniki na badanie koronawirusa są dodatnie czy ujemne. Do tego miejsca, a więc do ośrodka nazywanego izolatorium trafią także, trafi także sześć osób spośród personelu, natomiast siedem osób będzie odbywało kwarantannę w warunkach domowych. Działalność szpitala przebiega w sposób niezakłócony, oczywiście w warunkach epidemii. I tutaj te działania, które są podejmowane w szpitalu, to przede wszystkim otoczenie bardzo troskliwą opieką lekarską i pielęgniarską pozostałych pacjentek i pacjentów. Około stu przebywa na terenie obecnie szpitala. To także kolejne kontrole. W dniu wczorajszym około czterdziestu osób miało pobrane próby w kierunku koronawirusa. Są to osoby z kontaktu pośredniego z tymi osobami, które, u których już stwierdzono wynik dodatni w wspomnianym badaniu, badaniu testowym. I wyniki tych badań będą znane zapewne w dniu dzisiejszym, późnym popołudniem. Jeżeli będzie taka potrzeba, będą również tymi badaniami obejmowane kolejne osoby, które być mogły mieć jakiś pośredni kontakt z osobami, które, u których stwierdzono dodatni wynik, jeżeli chodzi o badanie na obecność koronawirusa. Tak jak powiedziałem, szpital w pozostałej części funkcjonuje normalnie, bardzo, bardzo w sposób dobrze zorganizowany, z wielką opieką i troskliwością nad pacjentami. To to, o czym warto pamiętać i o czym warto przypomnieć, bo to już obowiązuje od kilkunastu dni, jest absolutny zakaz wchodzenia odwiedzających na teren szpitala. Wstrzymano także, pani dyrektor podjęła taką decyzję, wstrzymano także przyjmowanie osób, pacjentów, którzy byli planowani do przyjęcia w trybie planowym, a więc nie w przypadkach nagłych. Natomiast dla potrzeb przypadków nagłych, zdarzeń różnego rodzaju zdrowotnych, cały czas w szpitalu działa izba przyjęć. Warto wyjaśnić, iż oddział wspomniany, oddział hematologii, chorób krwi, układu krwiotwórczego, to oddział, którym przyjmowani są pacjenci, którzy no, w tych bardzo trudnych sytuacjach zdrowotnych, w tym pakiecie chorób potrzebują pomocy i tutaj ta pomoc jest bezpośrednio im udzielana. Tak więc należy oczywiście domniemać, iż osoba przyjęta na oddział, która być może spowodowała rozprzestrzenienie wirusa. Była to osoba, która musiała, tej, musiała być poddana wspomnianej hospitalizacji. Szanowni Państwo, proszę, abyśmy wszyscy bardzo serdecznie, gorąco podziękowali personelowi Specjalistycznego Szpitala Miejskiego w Toruniu, którzy w tych ekstremalnie w tej chwili pełnych napięcia chwilach muszą normalnie pracować. Paniom i panom lekarzom, pielęgniarkom, sanitariuszom, pracownikom obsługi technicznej, administracji, z dyrekcją szpitala, wszystkim, którzy w tej chwili dokładają wszelkich możliwych starań, aby zapanować nad sytuacją, w której najważniejsze jest to, aby chronić zarówno pacjentki, pacjentów, jak i wszystkich pracowników personelu szpitala przed dalszymi skutkami pojawienia się tam koronawirusa. Bądźmy serdecznością naszą, z naszą sympatią, z naszym podziękowaniem wraz z nimi. Jeżeli ktoś z Państwa zechce na adres internetowy czy telefonicznie przekazać te słowa wsparcia w tych trudnych chwilach, na pewno będzie to mile widziane. Natomiast jeżeli ktoś miałby jakąś formę czy możliwość pomocy, szczególnie w zakresie pozyskiwania ochron osobistych dla personelu, ochron tych, które służą przeciwko przenoszeniu się koronawirusa, na pewno z wdzięcznością szpital taką pomoc przyjmie. Ta pomoc, jak sądzę, jest oczekiwana nie tylko w tym szpitalu, ale dzisiaj ten szpital znajduje się w sytuacji, w której nasze serce, nasze wsparcie, a także możliwa w jakimś zakresie pomoc będzie tam wyjątkowo dobrze i z wielką radością przyjmowana. Szanowni Państwo, kolejne informacje w miarę otrzymywania danych dotyczących wyników badań, o których już mówiłem wcześniej.
Szanowni Państwo, przechodzimy do pytań. Mamy czas na kilka z nich. Dziennikarze oglądają transmisję konferencji prasowej w serwisie YouTube, a pytania przesyłają w specjalnej grupie utworzonej na portalu Facebook. Zacznijmy od pytania od redaktor Aleksandry Ciekot z Telewizji Polskiej, oddział Bydgoszcz. W jakim stanie są pacjenci, którzy trafili do szpitala w Grudziądzu?
No to jest bardzo skomplikowana odpowiedź na to pytanie, ponieważ trzeba pamiętać, że na tym oddziale znajdują się osoby, których często stan zdrowia już nie jest w momencie ich przyjęcia do szpitala, nie jest łatwy. Dlatego lekarze, pielęgniarki, wszyscy, cały personel, łącznie Z władzami szpitala czynią wszystko, aby no, ten czas przygotowania ich do prze-, przejazdu do Grudziądza, do szpitala jednoimiennego był zabezpieczony, był dobrze zrealizowany. Natomiast tam na miejscu w szpitalu w Grudziądzu otoczeni zostaną także kompetentną, fachową opieką. Tutaj, póki jeszcze przebywa jakikolwiek pacjent na oddziale hematologii, jest także zapewniona pomoc lekarska i pielęgniarska, oczywiście w odpowiednich strojach, oczywiście z wszelkimi środkami ostrożności, ale jest zapewniona. Dopiero kiedy ostatnia pacjentka, ostatni pacjent opuści oddział hematologii, to wówczas będzie można przystąpić do dezynfekcji powierzchni, sprzętu, powietrza w pomieszczeniach tego oddziału. Na razie trwa ten transfer do głównie dwóch miejsc, a więc do chorych, do szpitala, tych, którzy mają wynik dodatni w pierwszej kolejności do szpitala jednoimiennego w Grudziądzu, natomiast kilka osób tych z wynikiem ujemnym do izolatorium w Ciechocinku. Co do personelu, jak już wspomniałem, praktycznie połowa to osoby, które trafią również do izolatorium, a druga połowa będzie odbywała kwarantannę w warunkach domowych. Co do stanu zdrowia poszczególnych pacjentów, jest to tajemnica lekarska i tego nie należy ujawniać.
Redaktor Andrzej Korpusiński, Telewizja Toruń, pyta, czy zarażeni pracownicy tego oddziału mieli jakąś dodatkową pracę w innych placówkach ochrony zdrowia.
To wszystko podlega w tej chwili wnikliwym ustaleniom i kontrolom. Od popołudnia trzydziestego pierwszego marca cały czas w szpitalu trwają intensywne prace. Dział higieny i epidemiologii, pani dyrektor, osoby współpracujące z panią dyrektor i jej zastępcy prowadzą taką wnikliwą kwerendę. Powiatowy inspektor sanitarno-epidemiologiczny na podstawie tych danych uzyskanych ze szpitala będzie prowadził kolejne ustalenia dotyczące osób, które mogą być poddane ewentualnym następnym badaniom.
Teraz pytanie od pani redaktor Małgorzaty Oberlan, redakcja Toruńskich Nowości. Pani redaktor pyta, co z pracownikami administracji szpitala, którzy mieli pośredni kontakt z zarażonymi, czy będą przebadani?
W tej grupie, o której wspomniałem wcześniej, a więc grupie próbek pobranych w dniu wczorajszym, wyniki będą najwcześniej dzisiaj. W tej grupie znajdują się również pracownicy administracji, tej części administracyjnej szpitala, co do których istnieje domniemanie, że mieli pośredni kontakt z pracownikami oddziału.
Redaktor Mariusz Luda, Radio S K. Kiedy oddział będzie mógł wznowić działalność i czy nie zabraknie personelu?
Oddział będzie mógł wznowić działalność wtedy, kiedy będzie całkowicie do tego przygotowany w zakresie sanitarnym, epidemiologicznym, a także kiedy będzie możliwość sformatowana, sformatowania na nowo zespołu personelu. Przypomnę, iż ten rodzaj chorób jest rzadkim rodzajem chorób, a specjalizację w tym zakresie leczenia chorób krwi i układu krwiotwórczego posiada stosunkowo niewielu lekarzy. Byliśmy i możemy być nadal dumni z tego oddziału, oddziału hematologii specjalistycznej w Szpitalu Miejskim, ponieważ był to jeden z wyróżniających się tego typu oddziałów w Polsce i oddział, który rzeczywiście gromadził pacjentki i pacjentów nie tylko z Torunia, ale praktycznie z całego regionu, a nawet z innych części naszego kraju.
W nawiązaniu do tej odpowiedzi, panie prezydencie, pytanie redaktor Adriany Andrzejewskiej-Kura z Polskie Radio Pomorza i Kujaw. Czy na oddział hematologii ściągani są lekarze z innych oddziałów, tudzież lekarze emerytowani, aby uzupełnić skład?
Uzyskujemy bardzo cenną pomoc osób, które już na oddziale nie pracują, ale podejmują taką decyzję. Za to również należą się im podziękowania. Ten czas przejściowy, doraźny tej dyslokacji, o której mówiłem wcześniej, konieczności zadbania o tych, którzy jeszcze obecnie są na oddziale, no już za kilka, kilkanaście godzin na tym oddziale nie będą, to właśnie czas, który no, ten oddział może normalnie funkcjonować dzięki pomocy takich osób i też chciałbym, abyśmy wszyscy im serdecznie podziękowali, paniom i panom lekarkom, paniom pielęgniarkom, personelowi pomocniczemu.
Pytanie od redaktor Katarzyny Grochowalskiej, Radio Gra. Słuchacze Radia Gra poinformowali redakcji, że w, we wtorek na oddział hematologii byli przyjmowani pacjenci. Dlaczego te wstrzym-, ta procedura nie została wstrzymana?
Do momentu, kiedy były, pacjenci byli przyjmowani, do momentu, kiedy ujawniono fakt, iż istnieje podejrzenie, domniemanie znajdowania się na tym oddziale osoby zarażonej koronawirusem. To są sytuacje zagrożenia życia szpitalowi, a także lekarzowi nie wolno w takich sytuacjach odmówić przyjęcia. Natomiast osoby, które były przyjmowane, no nie były to osoby, o których można było wskazać w momencie ich przyjęcia, że one już trafiają do szpitala zarażone, a więc przy tego typu chorobach pomoc, pomoc często nieudzielona w godzinę trzy może spowodować tragedię z powodu choroby tej podstawowej, właściwej.
Pytanie od redaktora Tomasza Więcławskiego, Polska Agencja Prasowa. Czy w momencie przyjmowania osoby, która okazała się zarażona, był przeprowadzony z nią wywiad epidemiologiczny i czy padło już wtedy podejrzenie takiego zarażenia? Pan redaktor pyta także, od kiedy dokładnie ta pacjentka, pacjentka zero, przebywała w toruńskim szpitalu.
To nie jest pytanie do mnie, jeżeli yy, oczywiście nie naruszając Tajemnicy leczenia dyrekcja szpitala będzie mogła odpowiedzieć, to proszę tam kierować odpowiedź. Przypominam, że cały czas obracamy się także w sferze właśnie tej tajemnicy naszej, każdego z nas osobistej tajemnicy leczenia i wiedzy o jego stanie zdrowia. Myślę, że wnikanie w takie szczegóły poza zaspokojeniem ciekawości nie spowoduje niczego innego poza no, wręcz wskazaniem palcem na to, kto ewentualnie i dlaczego był tym, który ten, tego koronawirusa mógł mieć jako pacjent zerowy.
Szanowni Państwo, jeśli macie jeszcze Państwo pytania, to to jest dosłownie ostatni moment, aby, aby je przesłać. Jedno pytanie spływa do nas, więc poczekajmy chwilę cierpliwie. Drodzy Państwo, korzystając z tej chwili ciszy, przypomnę, że po konferencji prasowej otrzymają Państwo materiały w wersji audio i w wersji wideo drogą mailową, a informacje podstawowe znajdą się także na stronie internetowej Urzędu Miasta w w w kropka toruń kropka p l. Dobrze, dziękuję. Dziękuję serdecznie, Szanowni Państwo, za udział w dzisiejszej konferencji, a Panu Prezydentowi za przekazanie tych informacji. O terminach kolejnych spotkań poinformujemy Państwa na bieżąco.
Dziękuję bardzo.